W poprzednim odcinku.
Kopię w dupę.
Dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy!
Raz, dwa, trzy!
A!
A, dawaj ręce do góry! A.
O! Witajcie, znaleźliście mnie.
To ty! Alex, to ty? To twoja chata?
Tak, to ja. Tak, to ja. Um,
Bracie, znaleźliśmy go.
Um, jakieś dowody, jakieś dowody! E, jest mięso?
nie, nie, mięsa.
Dobra, to są.
Mam ziemniaki nawet, chcesz?
Nie. To jest zatrute pewnie.
Przecież on mógł nas zabić. Gdyby, bracie, bracie pomyśl, przecież on by mus- mógł nas
Dobra.
Dobra.
zabić, gdyby jadł mięso.
Dobra, nie mądrzyj się. Masz jakieś bandaże?
Posłuchajcie. E, nie mam bandaży, ale mam ciuchy dla was.
Kurde, ja... Co?
Żebyście się przebrali, ponieważ e, kanibale mogą was łatwo zauważyć, a najbardziej to ciebie, Kamyczek, bo oni lubią czarnych, jakby czarnych ubrań i bardzo dużo widzą czarnego i...
E? No to ciebie chyba widzą.
No, ale właśnie dlatego oni siebie widzą, bo są czarni, tak? Dobra.
Dobra, dawaj mi te ubrania, bo chcę wszystko, żeby zatamować krew.
Chodźcie.
E, co?
Bierzcie co chcecie.
O kurde, dobra, to ja idę tutaj sobie.
Jak się obierzecie, to zapraszam na dół.
Dobra, ja się już przebrałem, wziąłem jakieś ciuchy z szafy. Kamyk, a ty gdzie jesteś? O!
Tutaj.
O kurde, w co ty się przebrałeś?
No, też mi się podoba, jak taki ninja.
A tobie się moje ciuchy podobają?
Dobra, gdzie on jest? No, fajne takie, jakby ci babcia na drutach robiła.
Aha.
Dobra, idziemy. O, ty tu jesteś. E, dobra, nieważne.
Mhm, tak. Dobra, siadajcie.
No dobra.
A więc tak. O, widzę, że wziąłeś mój ulubiony strój. Um, dobra, pomijając.
No.
Jestem weganinem, ponieważ e, po prostu wolę jeść wegańskie rzeczy, tak? <clears throat> I nie lubię być jak ci kanibale. Ale kiedyś jadłem mięso, zmuszali mnie do tego. Ale uciekłem i teraz tutaj sobie żyję, hoduję ziemniaki. A, ale pomijając ten fakt, że jestem weganinem, to chcecie uciec, prawda?
No, no, no.
Kiedyś zbudowałem statek na tej wyspie. Dokładnie wiem, gdzie on jest. Jeszcze możliwe, że działa. Może popłyniecie nim i uciekniecie. Chcecie, żebym was tam zaprowadził?
Ta, potrzebujemy ucieczki.
Pytasz?
Prawda, bracie?
No, o ile to nie jest żaden scam, to tak.
Wezmę lampę tylko.
W ogóle weź, idź ty, idź ty gościu, a ja chcę coś bratu pokazać.
Wezmę lampę, bo trochę ciemno jest.
Pa to, bracie. Taką mam zarąbistą maskę, pa.
O kurde, pożycz mi taką.
Nie mogę, nie mam innej. Dobra.
Le- Ej, to ją lepiej załóż, jak będziesz widział, wiesz, tych Afrykańczyków złych. Może cię nie poznają.
No, no, no.
Dobra.
Dobra. Uuu, prawie tu wpadłem do dziury. Trzeba to zalepić. O kurde. <laughs> Bije pod...
Dobra. Za mną przygoda.
A daleko jest ta, y, jakby ten statek? Gdzie on w ogóle jest?
Um, z tym jest problem, bo zbudowałem go, gdy jeszcze kazali mi jeść mięso i on jest dosłownie na drugim końcu
Ej.
wyspy. A?
Bo wy wszyscy nazywacie się Afrykańczycy czy kanibale?
Um, tym i tym.
No to skoro jesteście Afry- Afrykańczykami, to czemu mówicie po polsku?
A, no bo w sumie nie wiem. Ja się z nimi nie kontaktowałem.
Geny?
O, z nimi się nie kontaktowałem od jakichś już trzech może lat, więc... No wiesz.
Mhm.
Więc w sumie nie wiem, jak to teraz u nich jest. Więc no.
Aha.
Dobra.
Dobra, no.
Bracie.
No.
Maczeta w gotowości.
Wiem, wiem, mam, mam, mam.
Jakbyście byli głodni, to mam ziemniaki.
Nie, podziękuję twoich wegańskich.
A to są zwykłe ziemniaki gotowane.
Skąd ty wziąłeś, powiedz mi, garnek i wrzątek, żeby ugotować ziemniaki, co? I co ci tam pika w kieszeni?
Co mi pika?
No i słyszałeś jakiegoś te. To chyba ta lampa twoja.
Nie, nic mi nie pika. A może, może, nie wiadomo. Dobra, idziemy.
Czyli daleko to jest?
Ojej. No już jesteśmy w miarę w połowie drogi.
Mhm.
<clears throat>
No to trochę to nam zajmie. A może znasz jakby, może wiesz, po co oni kopali, bo oni kopali się po ten rdzeń ci wszyscy jakby kopalnicy, w sensie no wiesz.
Chodzi ci o rdzeń jakiś?
No tak, bo właśnie jakby potrzebujemy rdzenia i wiemy, że jest na tej wyspie.
Ale to gorące, a!
Ah, o Jezu, nie wiem, czy powinienem wam o tym mówić.
Wiemy, gdzie się znajduje, gdzieś przy tym wulkanie, ale nie mamy teraz...
O Jezu, ten dom.
Nie chcemy go
Jezu,
Ja dużo
szukać.
bramka.
razy w nim byłem.
O, bracie, zabiłem owcę, mamy jedzenie.
Nie pokazuj lepiej tego mięsa.
Czemu?
Bo kolega się...
Właśnie, koledzy, nie, nie surowego mięsa nie, nie pokazujcie, bo oni bardzo łatwo mogą was wyniuchać.
Czego? O! Uwaga! Co, gdzie ty nas prowadzisz? Żebyśmy umarli, czy co?
Nie, przecież prowadzę was do ucieczki waszej.
Hmm, bracie, on jest podejrzany.
Już się dzień robi.
No to dobrze, mogę schować w końcu lampę.
Bracie, słyszysz, jakim on tonem gada? Jest podejrzany.
No nie wiem, ale i tak nikomu nie możemy ufać. A co chcesz innego zrobić, kurde? Może faktycznie ma łódkę.
I już tu jesteśmy.
Nas jest dwóch, on jest jeden.
No i gdzie ta twoja łódka wielka, co? Dobra, bracie, mówiłem, że jemu nie można ufać. Maczety w gotowości.
Tutaj jest.
E,
Faktycznie jest łódka.
jest łódka, a czy jest tu...
Ha!
Ten co?
Bracie, możemy stąd uciec.